Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Tortuga. Na początek chciałbym pozdrowić graczy Girix, Marquesan, Surak dwa tysiące piętnaście, Aguti i Jonkisz T H X. E, w tym odcinku będą level upy. Myślę, że nie będę wam spoilerował, więc jedźmy po kolei. pięćdziesiąty siódmy level up. E, tutaj pierwszy zwój błogosławieństwa wydropiony od pięćdziesiątego poziomu, także wiecie, słabo to szło. pięćdziesiąty ósmy level up. Teraz będzie pięćdziesiąty dziewiąty. W ogóle już mi coraz lepiej idzie, mm, w tym V dwa. E, później zobaczcie mój ekwipunek aktualny, bo ten, który mam jeszcze teraz, jest trochę zmieniony. Więc naprawdę już coraz to lepiej wypada. Tutaj biłem królową pająków z pomocą, bo niestety ja sam jej nie mogłem ubić. Trucie mi nie chciało siąść za bardzo. W ogóle już sprzedałem ten, e, żelazny hełm, ym, osiem procent trucia. Wymieniłem go, znaczy się wymieniłem. Kupiłem sobie inny, ale to za chwilę zobaczycie. E, tutaj jest zwojowanie aury miecza. Trzeba było nadrobić parę dni, w których nie czytałem po prostu, e, tego skilla. Oczywiście rady, jak wiadomo, z eventu wielkanocnego, a zwoje egzorcyzmu z misji Mroczny Naród, y, jeden. Tam jest właśnie dziesięć, mm, zwojów egzorcyzmu. Dosyć prosta misja, także polecam zrobić. Ona jest chyba od sześćdziesiątego poziomu. Tutaj otwieranie małży. Oczywiście biała perła musi być. No i tutaj ebonki na plus dziewięć. Spokojnie, dla wszystkich sceptyków mówię, że nie będzie zbyt wiele ebonków. Właściwie będą chyba tylko dwa ulepszania jeszcze, albo jedno nawet. Będą inne, ciekawsze ulepszania, także zaufajcie. E, tutaj to, co było na evencie, bo był event Zuo. Niestety mi się nie powiodło na tym evencie, jakoś nie mogłem, mm, dostać się do bossów. To znaczy mogłem, ale niestety legiony, e, królowych pająków przeszkadzały mi w tym sukcesywnie, także nie mogłem nic zrobić, bo nie ustoję tam trzech czy czterech królowych pająków, które za mną latają cały czas. Tutaj trochę bicia metinów śmierci, e, postanowiłem się na nie wybrać. No i w sumie drop średni, aczkolwiek już za drugim, e, ubitym metinem, e, wypadła mi pieczęć, znaczy certyfikat Dragora, także w sumie, w sumie spoko. Nie biłem tam ich zbyt wiele, no bo generalnie drop był bardzo słaby, więc nie opłacało mi się to za bardzo. E, z kolejnego metina, no zaraz zobaczymy.
Też nic ciekawego. Mm, czarowana zbroja. No tak, powiem wam szczerze, że ja liczyłem, że w końcu mi jakiś kamień duchowy wypadnie, ale nie mam w ogóle do tego szczęścia. Yy, więc nie bardzo mogę, że tak powiem, coś tutaj osiągnąć. Aczkolwiek powiem wam, że fajnym sposobem na zarobek jest jednak V dwa. Bo mimo, że... Znaczy się, to nie jest takie typowe ekspowisko, bo tam się naprawdę bardzo dobrze zarabia. Te dzwonki i tak dalej, to wszystko zwraca koszty, e, koszty przepustek do V dwa. Jedna kosztuje półtorej miliona, a dzwonki zwracają zazwyczaj jakieś dwa trzy miliony i to na jednej postaci. A ja właśnie poszedłem sobie tam dwoma, więc zwróci mi się to bez problemu. No i tutaj ulepszanie butów Feniksa na plus osiem. Jedne się udało zrobić, więc postanowiłem pójść za ciosem i na plus dziewięć zrobione. Także mam fajne buty, będę, będę je sobie bonował. E, tu jeszcze parę małży, liczyłem na szczęście, aczkolwiek średnio wyszło. Mm. No i tutaj ulepszanie maski strachu na plus siedem. Oczywiście przypominam, że taka na plus siedem jest warta ponad dwadzieścia milionów. Także jest to bardzo fajny zarobek. Tu jeszcze bąki na plus osiem. E, tutaj chciałem je robić na plus dziewięć, niestety spaliło. Wiem, że powiecie, że marnowanie zwoju Boga Smoków, aczkolwiek mam magicznych, znaczy się mam tych metali do robienia tych zwojów bardzo dużo, więc bez problemu. No i tutaj jeszcze maska strachu na plus siedem. No i tutaj pokaz ekwipunku, tak jak prosiliście. No jak widać, ten ekwipunek jest średni, bym powiedział raczej jeszcze słaby. Aczkolwiek już trochę nadrobiłem, jest, jest parę rzeczy nowych. Chociażby Sokoła plus dziewięć. No, jaki jest ten ekwipunek, taki jest, ale do ekspienia mi spokojnie wystarcza. W tym odcinku to by było na tyle, dzięki bardzo za obejrzenie i na razie.